To ty się zdaj. No! I przestań się trapić.
Mówisz, żeby się nie martwić? No masz rację, przecież nie jest aż tak źle. Nie mam srebra ani złota, lecz nie pragnę w życiu zmian. Bo kto ma własnego kota, ten jest całą gębą pan. Wszystko kot!
Miau, miau, miau.
Chwyta kot!
Miau, miau, miau.
Co za kot!
Miau, miau, miau.
Kot nas chwał!
Miau! Gdy się z kotem zaprzyjaźnisz, już nie będziesz czuł się sam. Z przyjacielem żyć jest raźniej, raźniej czasu płynie nam. Wszystko w lot?
Miau, miau, miau!
Chwyta kot?
Miau, miau, miau!
Co za kot?
Miau, miau, miau!
Kot nas chwał, miau, miau!
Miau, miau!
Spraw mi worek i buty!
Buty?
No już ci mówiłem, gdy buty wzuję, braku, nie zaznasz niedostatku, a poza tym, no jeżeli mam ci dopomóc, to musisz spełnić moje warunki, no więc jak? Zgoda?
Zgoda!
Nie wiem, ale na pewno coś pysznego. A przed obiadem, co byś powiedział na królewski spacer?
Na spacer?
Mhm. Pójdziesz ze mną do ogrodu?
Do ogrodu.
Albo jeszcze dalej, pójdziemy pooglądać piękne widoki dookoła naszego pałacu.
Ale zaraz, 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 jak to idziemy?
Idziemy!
Niech jeszcze ktoś zobaczy, że król piechotą po polach i łąkach chodzi, to nie wypada.